Centrum Sportów Młodzieżowych to odpowiedź na marzenia młodzieży ze stalowowolskich szkół. Prezydent Lucjusz Nadbereżny poinformował o ofertach, jakie wpłynęły w ramach postępowania przetargowego na realizację tego zadania. Każda z nich zostanie dokładnie przeanalizowana.
Po wielu miesiącach otworzyliśmy przetarg na budowę Centrum Sportów Młodzieżowych. Wymarzone, unikalne miejsce na mapie nie tylko Stalowej Woli, ale całej Polski, bo to kryty skatepark, park trampolin, kręgielnia i profesjonalna ścianka wspinaczkowa, amfiteatr, dirt park. No, niesamowita strefa dla młodych ludzi, ale tak naprawdę dla wszystkich pokoleń, które będą mogły tam aktywnie, zdrowo spędzić czas. I ten przetarg pokazuje, że jesteśmy w stanie realizować to zadanie. Mam nadzieję, że zakończy się on pozytywnie. Będę rekomendował Radzie Miasta dalsze prowadzenie tego projektu, a to oznacza, że za 24 miesiące od rozpoczęcia budowy będziemy mieć tak wyjątkowe miejsce, wymarzone, zaprojektowane i zbudowane dla młodych ludzi w Stalowej Woli.
Nowy obiekt będzie działał na zasadach komercyjnych, podobnie jak planowany Aquapark Stalowa Wola. W tym przypadku włodarz miasta podjął decyzję o unieważnieniu postępowania przetargowego i ogłoszeniu niebawem nowego. Prezydent zapewnił, że ta oczekiwana przez wszystkich inwestycja na pewno zostanie zrealizowana.